Tam przez kolegów, by decydował się na uderzenie, ale nie podjął tej próby, nie zdecydował się jednak na taki sposób finalizowania tej akcji. Teraz już akcja lewą stroną, Aleksander Nowaczyński, on ściął do środka, Nowaczyński, jest zagranie z partnerem Nowaczyński tuż przed bramką i pierwsza tak groźna sytuacja w tym meczu dla zespołu napromieniowanych. Napromieniowani cały czas przy piłce, ale tutaj nie ma szybkiego transportu w pole karne. Tutaj jest raczej utrzymywanie się przy piłce, tutaj jest próba spokojnego skonstruowania czegoś, nie było faulu, pozwala grać arbiter i wyznawcy już w polu karnym, uderzenie obok bramki, ale dobra, szybko, sprawnie przeprowadzona akcja. Gdybyśmy mieli otworzenie rezultatu. Wyznawcy już wykonali ten stały fragment, jest uderzenie Katrycza, bardzo aktywnego w tym meczu. Teraz słupek uratował ekipę napromieniowanych. Pod własnym polem karnym, uczestniczący tutaj z bramkarzem w rozgrywaniu futbolówki. Jakubowski w kierunku partnera zespołu, przejęli wyznawcy, to jest ich kolejna sytuacja w tej drugiej połowie i to jest sytuacja już wykorzystana. Piotr Dziób trafia na jeden do zera, to o czym powiedziałem, bo, bo, bo to nie chodzi o to, że strzelili wyznawcy i, i teraz oni będą mieć już pełną kontrolę. Piłka przed momentem odbita po tym, jak Krystian Rubajczyk starał się ją szybko wprowadzić na połowę przeciwnika. Są napromieniowani, piłka już w polu karnym. Jest szybka odpowiedź, jest gol wyrównujący. jeden do jednego, napromieniowani. No brak takiej chęci chyba jakiegoś mocniejszego zaatakowania, zaryzykowania w ten sposób, żeby po prostu nie przegrać tego meczu, żeby nie stracić tutaj kompletu punktów. A teraz świetny strzał sprzed pola karnego. No i teraz ta odwaga akurat była. Chwilowo poza placem gry w zespole wyznawców i Katrycz, i Janklewicz. Akurat taka, taka seria zmian teraz. A to są bardzo ważni zawodnicy. Tymczasem uderzenie, wykorzystany ten stały fragment gry przez drużynę napromieniowaną. Stracili tego gola zawodnicy wyznawców. Werkels przed momentem do Piotra Dzioba, przedziera się tam Katrycz prawą stroną, to jest właśnie ta intensywność, to jest właśnie ta aktywność tego zawodnika, to jak bardzo zespół wyznawców go potrzebuje. Jest już dwa do dwóch i oni tutaj biorą piłkę. No, myślę, że jeśli napromieniowani nie wygrają tego meczu, to, to będzie mógł mieć pretensje do siebie, na pewno będzie, będzie rozpamiętywał te dwie sytuacje. Zawodnik drużyny napromieniowanych, faulowany teraz Damian Katrycz i jest czerwona kartka dla zawodnika drużyny napromieniowanych.